Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wyglądała prawdziwa historia miłości Freddiego Mercury'ego i jego najlepszej przyjaciółki Mary Austin? Dlaczego mimo końca ich romantycznego związku ich więź pozostała tak silna? Jak Mary, będąc osobą niepełnosprawną, stała się nie tylko muzą, ale i powiernicą ikony muzyki? Oto opowieść, która wzrusza i inspiruje, a która rozgrywa się na tle legendarnej kariery grupy Queen. A tymczasem zapraszam do subskrypcji mojego kanału CELEBRIUMTV, polubienia i dodania komentarza zawierającego co najmniej 7 słów, a jeśli uznasz to za stosowne, podziel się tym filmem z innymi. To bardzo pomoże mojemu kanałowi. Dziękuję i kontynuujemy. Historia Freddiego Mercury'ego, charyzmatycznego frontmana zespołu Queen i jego niezatartej miłości do Mary Austin to jedna z najbardziej poruszających relacji w dziejach brytyjskiej muzyki. Mary, która była niegdyś narzeczoną kultowego piosenkarza, stała się jego zaufaną towarzyszką na całe życie. To właśnie dla niej Freddie napisał emocjonalny utwór Love of My Life. Po śmierci artysty w 1991 roku Mary spokojnie zamieszkała w Garden Lodge, ukochanym londyńskim domu Freddiego, który ten pozostawił jej w swoim testamencie. Dziś Mary ma już 73 lata i postanowiła przerwać milczenie, szokując świat swoimi wspomnieniami. Mary Austin przyszła na świat w 1951 roku w Fulham, Londyn. Wychowana przez głuchych rodziców, nauczyła się komunikować za pomocą czytania z ruchu warg oraz języka migowego, co nadało jej unikalnej perspektywy życiowej. Choć jej romantyczne relacje z Freddiem zakończyły się, gdy ten ujawnił swoją biseksualność, ich związek pozostał niewzruszony. Freddie zawsze nazywał ją swoją jedyną prawdziwą miłością, a Mary towarzyszyła mu aż do jego ostatnich dni. Mimo że Mary nie brała udziału w powstawaniu filmu Bohemian Rhapsody z 1918 roku, mówi się, że zaakceptowała jego produkcję. Ich silna więź oraz skromne życie w Garden Lodge wciąż wzbudzają zachwyt wśród fanów zespołu Queen. Ta niezwykła historia rozpoczęła się w 1999 roku, na rok przed tym jak Freddie założył grupę Queen wraz z Brianem Mayem, Rogerem Taylorem i Johnem Deaconem. Freddie Mercury, który urodził się w 1946 roku w Zanzibarze w Tanzanii, razem z rodzicami przeniósł się do Anglii w latach 60. Mary, urodzona w biednej londyńskiej dzielnicy Battersea, była córką rzeźbiarza i sprzątaczki, oboje z rodziny głuchych. Poznali się, gdy Mary pracowała w luksusowym londyńskim butiku Viva, a Freddie, świeżo upieczony absolwent szkoły artystycznej, pracował w stoisku z odzieżą w Kensingtonie. Początkowo Mary była nieco sceptyczna wobec osobowości Freddiego, jednak ich relacja szybko się zacieśniła i zaczęli wspólnie mieszkać w niewielkim mieszkaniu, podczas gdy Freddie rozwijał swoją karierę muzyczną. W wywiadzie dla magazynu Oka w 2000 roku Mary wspomniała, że Freddie był zupełnie inny od wszystkich osób, które kiedykolwiek spotkała. Był niezwykle pewny siebie, a ja nigdy nie byłam. Dorastaliśmy razem, podobał mi się i tak to się zaczęło, opowiedziała.
Związek Freddiego i Mary zacieśniał się z biegiem czasu, choć Mary potrzebowała 3 lat, aby głęboko zakochać się w Freddiem. W 1992 roku, gdy Queen podpisał swój pierwszy kontrakt na nagranie albumu i wydał swój pierwszy hit, para przeniosła się do większego mieszkania. Mary po raz pierwszy zobaczyła Freddiego na scenie w jego dawnej szkole artystycznej i była pod wrażeniem. Freddie był tak wspaniały na scenie, jak nigdy wcześniej. Po raz pierwszy poczułam, że w nim rodzi się gwiazda, wspominała. W 1993 roku Freddie złożył Mary propozycję małżeństwa w żartobliwy sposób, wręczając jej na Boże Narodzenie dużą paczkę, w której znajdowały się mniejsze pudełka, aż w końcu znalazł piękny pierścionek z jadeitem. Choć para zaręczyła się, ich relacje zmieniły się, gdy w 1996 roku Freddie ujawnił Mary, że jest biseksualny. To zakończyło ich romantyczne połączenie, ale pozostali bliskimi przyjaciółmi. Freddie kupił jej mieszkanie w pobliżu, aby mogła pozostać blisko niego, a ona wciąż była integralną częścią szerszego kręgu przyjaciół zespołu. Mary urodziła dwoje dzieci z artystą Piersem Cameronem, jednak ich związek zakończył się. Freddie rozpoczął 7-letni związek z Jimem Hattonem, choć zawsze uważał Mary za swoją jedyną prawdziwą miłość. Mary towarzyszyła Freddiemu do samej jego śmierci w 1991 roku, która była wynikiem powikłań związanych z AIDS. Przypomina sobie, jak każdego dnia spędzała godziny przy jego łóżku, a Freddie uśmiechał się za każdym razem, gdy ją widział. W swoim testamencie Freddie pozostawił Mary swój dom oraz część honorariów, jakby była jego żoną. Mary nadal mieszka w Garden Lodge, zachowując wiele przedmiotów, które wybrał Freddie. Niedawno ogłosiła decyzję o sprzedaży na aukcji niektórych rzeczy Freddiego, w tym kostiumów, instrumentów oraz tekstów piosenek, tłumacząc to tym, że nadszedł czas na zamknięcie tego rozdziału w swoim życiu. Pomimo skomplikowanej natury ich relacji, Mary zawsze uznawała Freddiego za swoją niezmienną miłość i przechowuje jego prochy w ukrytym miejscu zgodnie z jego życzeniem, aby pozostały w tajemnicy. Historia Mary Austin i Freddiego Mercury'ego jest dowodem na to, że prawdziwa miłość może przybierać nieoczekiwane formy i trwać dłużej niż śmierć. Dzieciństwo Freddiego było równie niezwykłe jak jego dorosłe życie. Jego rodzice, Bomi i Jer Bulsara, urodzili się 5 września 1946 roku na Zanzibarze i byli Parsami, którzy emigrowali z Indii na ten mały wyspiarski raj. Zanzibar, który w pierwszej połowie XX wieku był terytorium brytyjskim, stał się niepodległym państwem w 1093 roku, a w 1094 roku połączył się z Tangajiką, tworząc Tanzanię. Po rewolucji na Zanzibarze rodzina Bulsara przeniosła się do Anglii i osiedliła w Feltham, na zachód od Londynu. To tam Freddie zakończył młodzieńcze lata, uczęszczając do Politechniki Twickenham, a następnie do College of Art w Leyland, gdzie poznał przyszłych członków zespołu Queen.
Od najmłodszych lat Freddie przejawiał ogromną pasję do muzyki i sztuki. Skrupulatnie zbierał znaczki, układając je w różne kształty, co odzwierciedlało jego artystyczne podejście i dbałość o szczegóły. Być może ta wczesna pasja do kolekcjonowania i organizacji miała wpływ. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądają prawdziwe relacje w świecie gwiazd? Jak to możliwe, że miłość i przyjaźń mogą przetrwać najcięższe próby? A może chcesz poznać nieznane oblicze legendy rocka, jaką był Freddie Mercury i jego niezwykła więź z Mary Austin? Jakie tajemnice kryje ich historia? Freddie Mercury, ikona muzyki rockowej, mimo swojego znakomitego talentu i charyzmy, zmagał się z kompleksami dotyczącymi swojego wyglądu. Często zasłaniał swoje zęby, które były dla niego źródłem wstydu. Jednak pomimo tych obaw nigdy nie zdecydował się na operację plastyczną. Uważał, że jego niecodzienne zęby przyczyniają się do jego wyjątkowego głosu, który obejmował aż 3 oktawy. Dla niego umiejętności wokalne były zawsze ważniejsze niż estetyka, co pokazuje jego pasję do muzyki. W trakcie swojej kariery Freddie współpracował z wieloma znakomitymi artystami, ale jedna z jego najbardziej pamiętnych współprac miała miejsce w Millennium 83, kiedy to nagrywał z Michaelem Jacksonem. Choć wydawało się, że obaj artyści tworzą idealny duet, sesje nagraniowe były pełne napięć i nieporozumień. Freddie nie czuł się komfortowo z obecnością domowej lamy Jacksona w studiu, a Michael z kolei niepokoił się tym, że jego współpracownik zażywał kokainę w trakcie nagrań. Pomimo tych trudności, ich wspólne utwory ujrzały światło dzienne dopiero w 2014 roku. Freddie był również znany ze swojej skromności, szczególnie w odniesieniu do umiejętności gry na fortepianie. Chociaż brał aktywny udział w nagrywaniu wielu hitów zespołu Queen, często zapraszał muzyków do grania na klawiszach podczas koncertów, co pozwalało mu skupić się na występach jako frontman. Ta cecha świadczy o jego profesjonalizmie i umiejętności współpracy z innymi artystami, a także o jego pragnieniu dostarczania najlepszych doznań swoim fanom. W drugiej połowie lat 80., kiedy w 1997 roku zdiagnozowano u Freddiego wirusa HIV, jego bliscy, w tym Mary Austin i Jim Hatton, z zaangażowaniem opiekowali się nim. Freddie postanowił ukryć swoją chorobę, a Mary wspierała go w tej decyzji, pragnąc chronić jego prywatność i umożliwić mu kontynuowanie kariery muzycznej bez cienia choroby. Z każdym dniem, w miarę pogarszania się jego stanu zdrowia, ich relacja stawała się coraz silniejsza, co dowodzi głębokości więzi, jakie Freddie nawiązał przez lata. Freddie zdawał sobie sprawę, że jego śmierć wywrze ogromny wpływ nie tylko na jego fanów, ale także na bliskich. W ramach ostatniego zaufania powierzył Mary rozrzucenie swojego prochu w tajemniczym miejscu, co ona do dziś skrupulatnie zachowuje w sekrecie. To ostatnie życzenie podkreśla głębokość zaufania i miłości, jaką obdarzał Mary. Starając się, aby Freddie był pamiętany za swoją muzykę i życie, a nie jako publiczna figura, Mary zrealizowała jego ostatnią wolę.
Ich relacja była tak silna, że nawet po śmierci Freddiego Mary nadal czuła z nim silną więź. Opisywała ich związek jako małżeństwo w każdej istotnej kwestii, z wyjątkiem formalnego tytułu. Byliśmy razem w zdrowiu i w chorobie, w bogactwie i biedzie, mówiła Mary. Ta głęboka i trwała więź czyni ich historię wyjątkową i poruszającą. Mary nigdy nie przestała wspominać Freddiego z miłością i szacunkiem, podkreślając, że ich przyjaźń i miłość przetrwały wszelkie trudności. Po jego śmierci otrzymała połowę jego majątku, w tym ukochany dom Garden Lodge w Kensingtonie. Mimo licznych ofert sprzedaży i nieustającego zainteresowania ze strony fanów, Mary postanowiła zachować dom w takim stanie, jakim pozostawił go Freddie, z wieloma przedmiotami i dekoracjami wybranymi przez niego. Ten gest to dowód jej miłości i szacunku dla Freddiego. Garden Lodge stał się dla Mary osobistym schronieniem, miejscem, gdzie mogła spokojnie wspominać i czcić pamięć Freddiego. Fani zespołu Queen często zostawiają przy jego domu kwiaty i wiadomości, pokazując, jak wielki wpływ wywarł Freddie na ich życie. Jednocześnie Mary zdołała zachować intymną i osobistą atmosferę w domu, pielęgnując wspomnienia, które dzieliła z Freddiem. W 2023 roku Mary zaskoczyła fanów, ogłaszając decyzję o sprzedaży niektórych rzeczy Freddiego na aukcji. Jak stwierdziła, to było częścią procesu zamykania ważnego rozdziału w jej życiu. Choć to była trudna decyzja, Mary uważa, że była słuszna. Nadszedł czas, aby puścić i umożliwić innym cieszenie się tymi kawałkami historii Freddiego, mówiła. Na aukcji znalazły się kultowe kostiumy, instrumenty oraz rękopisy piosenek, elementy, które były nieodłączną częścią życia i kariery Freddiego. Historia Mary Austin i Freddiego Mercury'ego pokazuje, że prawdziwa miłość może przybierać różne formy i trwać przez całe życie. Ich więź mimo wzlotów i upadków pozostawała silna, dowodząc, że miłość i przyjaźń mogą przezwyciężyć wszelkie przeciwności. Życie Freddiego, pełne talentu, pasji i zawirowań, nadal inspiruje miliony ludzi, a Mary, oddana jego pamięci, dba o to, aby jego dziedzictwo przetrwało. Z biegiem lat ich historia stała się latarnią nadziei i miłości dla wielu, przypominając, że prawdziwa miłość potrafi przetrwać wszelkie przeszkody. Film z 2018 roku Bohemian Rhapsody, który opowiada o życiu Freddiego i zespołu Queen, odniósł ogromny sukces, zarabiając ponad 900 milionów dolarów na całym świecie. Dzięki zapisom w testamencie Freddiego, Mary otrzymała znaczną część dochodów z filmu, wynoszącą ponad 60 milionów dolarów. Film nie tylko ożywił zainteresowanie muzyką Queen, ale także rzucił światło na szczególną relację między Freddiem a Mary.
Wizja ich związku na wielkim ekranie pozwoliła wielu zobaczyć głębię ich związku oraz wpływ, jaki mieli na siebie nawzajem. Życie Freddiego Mercury'ego z jego triumfami i tragediami pozostaje źródłem inspiracji i zachwytu. Jego niezrównany talent i obecność sceniczna uczyniły go jedną z największych gwiazd rocka. Jednak jego ludzka strona i osobiste relacje, które pielęgnował, zwłaszcza z Mary, ukazują jego intymne i wrażliwe oblicze. Freddie, mimo swoich osiągnięć i sukcesów, zawsze pozostawał człowiekiem z krwi i kości, a jego historia miłości z Mary jest świadectwem siły oraz piękna prawdziwej miłości i przyjaźni. Każda piosenka, każde wystąpienie i każde wspomnienie są dowodem jego nieprzemijającego dziedzictwa. Miłość Freddiego Mercury'ego i Mary Austin to opowieść, która przetrwała próbę czasu. Mimo wielu wyzwań i odkryć, które miały wpływ na ich relacje, ich więź pozostała nietykalna. Freddie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda życie po śmierci ukochanej osoby? Jakie emocje towarzyszą osobom, które muszą pożegnać się z rzeczami, które były bliskie ich sercu? Jak zachować dziedzictwo kogoś tak wyjątkowego jak Freddie Mercury? Mary Austin, bliska przyjaciółka legendarnego wokalisty, postanowiła ukazać światu swoją historię i miłość do Freddiego poprzez wyjątkowy aukcjon, który miał miejsce, aby oddać hołd jego pamięci. Mary Austin, mówiąc o swoich uczuciach, podkreśliła, że pragnie, aby ludzie mogli poczuć związek z Freddiem za pośrednictwem przedmiotów, które posiadała. Każdy z tych przedmiotów nosi ze sobą niepowtarzalną historię oraz wspomnienia, które teraz, dzięki jej decyzji, mają szansę ujrzeć światło dzienne. Proces rozstania z tymi cennymi rzeczami nie był dla Mary łatwy. Był to dla niej sposób na znalezienie spokoju i zamknięcie ważnego rozdziału w jej życiu. Rozdziału, który był naznaczony miłością, przyjaźnią i nieodłącznym wątkiem tragedii. Aukcja nie tylko umożliwiła wielu fanom stać się właścicielami fragmentu historii Freddiego, ale również stanowiła piękny gest dzielenia się tym, co najcenniejsze. Mary zawsze pragnęła, aby magia i miłość, które Freddie wniósł w świat, mogły być kontynuowane. Warto podkreślić, że ten wyjątkowy event miał również na celu wsparcie organizacji charytatywnych, co było bliskie sercu Freddiego przez całe jego życie. Mary zadbała o to, aby część dochodów z aukcji została przeznaczona na walkę z HIV, kontynuując w ten sposób dziedzictwo artysty, który nie bał się głośno mówić o problemach społecznych. Takie działania Mary nie tylko uhonorowały pamięć Freddiego, ale także wpłynęły pozytywnie na życie wielu ludzi, którzy potrzebują wsparcia. Jej cechy, takie jak niezwykła siła i determinacja, zwłaszcza w obliczu straty, sławy oraz oczekiwań, są inspiracją dla wielu. Mary z godnością i elegancją stawia czoła wyzwaniom, które przyniosło jej życie, a jej historia jest świadectwem siły miłości i przyjaźni.
Relacja Mary z Freddie Mercury to przykład prawdziwej, bezwarunkowej miłości, która przetrwała próbę czasu. Ta historia, jedna z najbardziej poruszających w świecie muzyki, wciąż wzrusza serca milionów ludzi na całym świecie. Mary przez lata pielęgnuje pamięć o Freddiem, czci jego dziedzictwo i dzieli się jego historią z kolejnymi pokoleniami. Jej oddanie i miłość stanowią doskonały przykład tego, że prawdziwa miłość nigdy nie umiera, a historie takie jak ich będą inspirować przyszłe generacje. Czujecie tę moc? To nie tylko opowieść o stracie, ale także o nadziei, o tym, jak miłość potrafi przetrwać nawet najtrudniejsze chwile. Mary Austin w swojej pokorze i determinacji udowadnia, że miłość ma wiele form, a pamięć o tych, którzy odeszli, może być żywa, jeśli tylko zdecydujemy się ją pielęgnować.